Ktoś, jak to się rozkłada? Tutaj, dobra, tu jest głowa, ale... Pomocy! Pomocy! Co? Nie no, jak to się rozkłada? Tu? Pomocy! Nie! On jest chyba... Siemanko! Witam was w tym filmie, a mianowicie to to jest kolejny film z okazji dwudziestu subskrypcji. A dzisiaj wchodzą na akcję Policja. To jest taka, to, tak, to, to mówię, to jest takie auto od, od sprzątania śmieci. Pociąg, to mnie najbardziej ciekawi. I wóz strażacki. A to jest pełna, to jest pełny niespodzianek zabawa z takimi samochodami, ponieważ to są, uwaga, uwaga, Transformersy! I zaczniemy od najprostszego, tego samochodzika policyjnego, bo ten on jest najprostszy. Tutaj jeszcze sobie musimy tutaj wszystko ogarnąć, jak to się rozkłada. Widzę, że tutaj coś tutaj będzie się rozkładało, bo oczywiście, ale to jest taka szczelina. I to, to tutaj, o, tutaj się to tak pociągnie, ciągnie. I o, coś tutaj jest, patrzcie. To może być głowa. Tak, głowa policjanta. Jeszcze tutaj te nogi jakoś go. O, o, rozerwałam go na pół. A czy tak można? Czy to jest dobrze? O, nogi. Też to chyba coś złączę znowu. Potrzebne chyba tylko do otwarcia tych nóg. Tak. I mam już pierwszego Transformersa. Może tego zrobić tak bez nóg. Jest! Odkładamy sobie panie Transformersie na dół. I może teraz tego. Będziemy kombinować, ale wiem, że będzie coś z nogami. Tu jest jakaś taka metalowa płytka. Nie wiem, czy widzicie tutaj, o. Jest taka. Tak ogólnie to wygląda. Tutaj możecie otworzyć, czy coś sobie włożyć jakąś bransoletkę. A dla chłopaków to bardziej, nie wiem, jakiś mini samochodzik Hot Wheels. Takie czy zbiorę. O! Wyciągają się nogi. O, patrzcie, tutaj mamy taką rękę, taką jakby... O! Coś! Coś się udało! To, to są ręce! To, uwaga, kochani, są ręce. Trzeba... Patrzcie, jak to włączyć, bo tak to się nie da tego, co nie? To jest zablokowane. Trzeba pociągnąć do siebie i dopiero wtedy można ustawiać. O! Nawet tak damy, tylko gdzie jest ta głowa? To musi być gdzieś tu. No to ja sobie mm, pokombinuję trochę.
Kochani, tak kombinowałam, kombinowałam i patrzcie, co zauważyłam. Ale pudełko, pudełko z niespodzianką. Tutaj próbuję się otworzyć. Nie no, zacięło, zacięło się. Coś nie chce otworzyć, pomocy. A! Jest! Odskoczyło! Widzicie, on ma taką głowę trochę dziwną, bo taka mała głowa. Ale okej, zostawiamy go na półeczce. Może teraz co? Super Train! On ma najwięcej niespodzianek. To jest podobno najlepszy Transformers chyba. Przynajmniej z tych, co tutaj mam. Ale chcę najpierw tego, ten wóz, ten wóz, ten. Ja już coś tam wujek mi mówił trochę i dziadek, bo oni się właśnie tym czymś bawili, takimi. Dziadek to się już y, bawił tylko z wujkiem, bo dziadek bawił się z wujkiem, jak wujek był mały. I powiedzieli mi, jak to rozłożyć. Nie wiem, czy, nie wiem, czy ktoś wie. Tutaj. To trzeba przesunąć do tyłu, bo tam jest jeszcze dalsza część niespodzianek. I tutaj tą klapkę a, podważyć jakoś. Tak o, o. I wyciągnąć jego głowę. Jakby to nie jest jego głowa, to jest jej głowa. A patrzcie na to. Pink! To jest jeszcze piękna twarz. I patrzcie na to, zamykamy tutaj, może gdzieś sobie zamknąć, ale co zrobić z tą tutaj klapką? Patrzcie, zginamy w pół spokojnie, to się nie połamie. Spróbujcie użyć jak najwięcej siły i zegnijcie w pół. Widzicie, już macie nogi. Dobra. Najpierw zacznijmy od tej, ym, od tych gaśnic. Patrzcie. Weźcie jedną gaśnicę i włóżcie ją do środka. O, o tak, o jakoś. Tak. Już mam tutaj dobrze. Ojej, to będzie nam trochę tutaj też trzymało. Co jeszcze do nóg? Macie tutaj to, wyciągnijcie. Drugie też. Tak, żeby powstały nam takie buty. I dobra. Tutaj z tyłu macie takie coś. Przeciągnijcie to na swoją stronę i tak oto zróbcie. O, zróbcie tak, rozciągnijcie tak bardziej. To może rozciągać, patrzcie, to możecie tak chować i tak rozciągać, więc rozciągnijcie obydwa. I ta klapka ma pójść. Nie wiem, czy widzicie tą klapkę? Tutaj te ręce tak się trochę chwieją. Przyłóżcie ją do tyłu. I mamy kolejnego Transformersa gotowego! Teraz został nam jeszcze ostatni Transformers. Super pociąg. I dobra. Jak to się otwiera? Wiem, że głowa jest tu, tylko jak to się otwiera? Jak? Tak? Czy jak? Jak? Pomoc? Ej, pomocy! Halo, pomocy! O nie! Spadam.
Spadłam. Dobra, wiem, że głowa jest tu. Czyli będę musiała trochę kombinować. Ale widzę, że tutaj będą nogi, bo patrzcie, to się da wysunąć. Nawet. O, tylko tutaj to i ciężko chodzi. I patrzcie, o widzicie? I tak się tworzą takie buty, bo ten Transformers będzie podobno największy, najwyższy ogólnie z tych wszystkich trzech. Aaaa! To jest mój starszy Transformers. No dobra, ja już wracam, jak to wykombinuję, jak to tworzę całe. Kochani, już wykombinowałam, patrzcie. Weźcie sobie tak tego Transformersa, postawcie, żeby to ten przód był tak. Złapcie tutaj tak pomiędzy i przyciągnijcie do siebie. Spokojnie, nic się wam tutaj nie połamie. Macie tylko te koła. Te koła, co z tymi kołami zrobić? Przymocujcie je tutaj. Jak widzicie, że jest takie coś, to dajcie to trochę za to i przymocujcie. Tak samo z drugą stroną. Chyba że tutaj wam się już nic nie popsuło i macie gotowe. I teraz, jak już tutaj mamy głowę zwisającą taką, tutaj mamy nogi, to ciągnijcie to do siebie. Nasz Transformer jest już prawie gotowy, jeszcze tylko trzeba mu dobrze ustawić ręce. I teraz jest trudny moment, kto się boi, niech zostawi to w spokoju, bo to się może rozerwać. M- mój wujek tak miał, że patrzcie, jak chciał to otworzyć, to tak pociągnął, patrzcie, tak. Zrobił tak, tak, tak. I tak, i rozerwał nie ten plastik, nie, nie tą część, którą miał otworzyć. Więc dobra, bierzecie znowu tak, tylko z nogami i ciągniecie, ciągniecie, ciągniecie i prostujecie, prostujecie jeszcze, jeszcze, jeszcze trochę. Jest. Jeżeli komuś się udało, to gratulacje. A teraz nasi Transformersi stworzą starcie. Zaczynamy. Dobra. I, i tak była taka cisza. Tak sobie myślę, co mam zrobić. Dobra, no to zaczynamy. Brum, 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 brum. Wyczuwam niebezpieczeństwo. Natychmiastowa transformacja. Zawsze było tak w filmie, że oni się tak podnoszą i tak nagle, tak wszystko jest taka muzyka, jest takie tło i oni się transformują. I tak, tak coś może być. Transformacja gotowa. Skanuję teren. Mm, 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 mm. Inny Transformers. Otworzyć klapę przyjaźni. Cześć! Cześć, jakbyś nie chciał wiedzieć, co jestem zajęta. Szybko transformuj się, wyczułem niebezpieczeństwo. Już robię transformację. Ha. Chłaja. O, muszę się to podnieść. W masce, w masce. Aaaa! Ach, nie mogę tego rozerwać. Dobra. Już.